Cześć, Adrian Łapczyński z EpicVR. Moim gościem jest Łukasz Rydziński, Project Manager z naszego zespołu. Dzisiaj porozmawiamy trochę więcej o trudach z życia Project Managera, też o różnych trudnych sytuacjach i niektórych ciekawych wskazówkach.
You know I gotta come back. Back.
Łukasz, jaka była, jaki był najbardziej stresujący moment w Twojej pracy? Nie chodzi mi o projekt, ale o moment.
Najbardziej stresujący moment w mojej pracy. A wydaje mi się, taki, nie wiem czy najbardziej stresujący, ale ten, który mi przychodzi do głowy w pierwszej kolejności, to w momencie, kiedy, to był chyba listopad, były, było wtedy dużo terminów, jeśli chodzi o zbliżające się wnioski, nie tylko od, nie tylko jeśli chodzi o wnioski, które robimy wewnętrznie w firmie, ale także od strony klientów. Więc było bardzo dużo pracy. Przy tych wnioskach zawsze trzeba troszeczkę posiedzieć, troszeczkę zastanowić się, jak to wszystko działa.
Mówimy tu o dokumentacji do projektów unijnych, tak? Takiej, którą...
Tak, tak, dokładnie.
Mhm.
Mhm. I w pewnym momencie wszystko się tak bardzo nawarstwiło, że ciężko było to spiąć w czasie.
Mhm.
I to jest taki moment, który mi najbardziej wtedy tak utkwił teraz w głowie. Um, ciężko mi przytoczyć jakieś inne momenty, takie najbardziej stresujące, bo wydaje mi się, że nie ma najbardziej stresujących momentów.
Mhm.
Wszystkie mają mniej więcej podobną kategorię stresową.
Jasne. Ja się też mogę podzielić pewną anegdotą, bo też mieliśmy taką historię, że klient, pani klientka, oczywiście bez ujawniania <laughs> danych personalnych, kiedyś do nas przyjechała do biura po to, żeby pracować z programistą od projektu w biurze właśnie, no bo tak było wygodnie i generalnie u nas zespół w większości pracuje zdalnie. Ten programista był świeżo po przeprowadzce do Krakowa. Dla mnie było oczywiste, że on przyjedzie z komputerem, skoro umówiliśmy się na dwa dni pracy, ale no jednak okazało się, że klientka już wchodzi do, do naszego biurowca, a ten pracownik, no pytam go, gdzie jest komputer. No nie mam, pracuję na stacjonarnym. <laughs> No ale na szczęście zadzwoniłem wtedy szybko do ciebie, też, że szczęśliwie mieszkasz jeszcze w Krakowie, czyli tu, gdzie mamy biuro. No i przyjechałeś do tego biura z laptopem. Pobraliśmy projekt i nikt nawet nie zauważył, że jest coś nie tak, ale no było to ciekawe doświadczenie.
Tak, to jest, też wynika troszeczkę z takiego mojego doświadczenia życiowego. Bardzo często od wielu lat jestem w rozjazdach, więc jednak siłą rzeczy korzystam z laptopa, nie z komputera stacjonarnego. W tym przypadku to um, uratowało nam troszeczkę e, imidż.
Tak, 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 tak.
<laughs>
No ja powiem szczerze też, jakby dla mnie to było oczywiste, więc nie dopytałem, nie potwierdziłem, więc trochę też biję się w pierś, że to, że to moje, moja wina.
Tak, ty zaczynałeś swoją pracę jako programista. Powiedz mi, co jest najtrudniejsze w pracy programisty, ale uwaga, programisty, który dowozi, który dowozi w terminie i jakby nawet przed terminem i na wysokim poziomie.
E, najtrudniejsze jest em, dowieść pod tym kątem, że bardzo często e, w pracy programisty zdarzają się problemy, e, które e, nie wynikają stricte z naszej e, winy, jednak e, wynikają z sytuacji e, losowych.
Mhm.
E, Mam tu na myśli przykładowo, e, pewna paczka może być niekompatybilna z inną paczką, e, które, które, mm, co sprawia, że e, rozwiązanie, które powinno działać według nas, nagle okazuje się, że e, nie jest w stanie działać z innymi rozwiązaniami, z innym rozwiązaniem, co bardzo mocno komplikuje nam sprawę. E, A dodatkowo, jeśli e, deadline projektu jest za dwa dni, no to bardzo mocno podwyższa poziom e, stresu.
No zgadzam się, zgadzam się, to nigdy nie jest łatwe, żeby też jakby przewidzieć wszystkie zależności. Staramy się jak możemy, wyciągamy wnioski z różnych doświadczeń, ale no czasem się nie da.
Tak, ja myślę, że to też jest dla nas nauka, ponieważ e, na podstawie takich doświadczeń e, później wiemy mniej więcej, które paczki ze sobą działają, które mogą nie działać i możemy to sprawdzić trochę wcześniej, więc um, to są takie te sytuacje, które nas dużo uczą.
No tak, tak, też wyciągamy wnioski z tych, powiedzmy, błędów, mniejszych lub większych, bo nie da się ukryć, każdy popełnia błędy.
Mhm.
Ja prowadzę sam swoją taką statystykę, że mniej więcej na trzy sukces, na trzy porażki przypada jeden sukces mniej więcej. Więc jakby <laughs> idąc tym tokiem, to jest dobre, jak są przykładowo te trzy porażki zgrupowane obok siebie, to wiadomo, że zaraz się pojawi jakiś sukces.
Ja też jeszcze mogę tylko dodać, że e, ja w życiu nie uznaję porażek.
Hmm.
Dla mnie jest tylko albo sukces, albo nauka.
Albo nauka, <laughs> racja, dobre, dobre podejście. To tak, mówi się, żeby nie robić z dobrych programistów kiepskich project managerów. Ja próbowałem z dwóch programistów dobrych zrobić project managerów i dwóch się wycofało, to znaczy poprosiło mnie o powrót do stanowiska programisty. Pytanie, co ty o tym sądzisz i czy rzeczywiście tak jest, że ktoś, kto dobrze wykonuje pracę jako programista, wiadomo, siłą rzeczy zawsze się stara awansować no, osobę, która jest najlepsza, bo się wybija i jakby e, osoby zarządzające firmą, w tym ja, no widzą, że skoro tak dobrze dowozi, no to pewnie mógłby zarządzać większym zespołem i można mu coś powierzyć. Jaki ty masz stosunek do tego?
E, Ja myślę, że faktycznie zdarzają się ludzie, którzy mm, są bardziej em, jakby to powiedzieć, zamknięci w, w, w kodzie, lepiej się tam czują, czują, że to jest ich świat. Myślę, że jak najbardziej należy to zrozumieć. No nie każdy, nie każdy chce, nie każdy lubi rozmawiać z klientami, nie każdy czuje się w tym komfortowo. Myślę, że jak najbardziej, jeśli jest programista, który jest dobrym programistą i nie czuje się w roli project managera, myślę, że jak najbardziej warto to uszanować.
Tak, jakby z mojej perspektywy też jest tak, że mm, pro, programiści zazwyczaj no, mają takie mm, twarde umiejętności programistyczne, natomiast jeśli chodzi o takie mm, powiedzmy międzyludzkie stosunki, no to zazwyczaj oni nie są w tym wybitni, trzeba powiedzieć wprost.
Mhm.
Natomiast z kolei project manager no, nie powinien być osobą, która się boi i unika ludzi, raczej to on powinien te wszystkie strony ze sobą godzić, czyli stronę klienta, stronę zarządu firmy, no i stronę też pracownika, więc to musi być osoba otwarta.
Zgadza się, no to wymaga pewnej, też pewnego takiego wypracowania, ale jak najbardziej są ludzie, którzy mają do tego predyspozycję, czują się w tym dobrze i no wiadomo, każdy jest inny, nie?
Jasne. Jak to jest przejść właśnie z programisty do project managera, tak jak to było u ciebie?
A w moim przypadku poszło, mm, ja miałem o tyle dobrze, że ta zmiana nie była gwałtowna, że ten zakres programisty działał początkowo troszeczkę równolegle z zakresem prac project managera, później ze względu na ilość prac, ilość projektów, te różnice, te, te inaczej, podział tych obowiązki project managera, było ich na tyle dużo, że przyćmiły po prostu pracę project managera, więc pracę programisty. Więc u mnie wyszło to bardzo naturalnie.
Hmm. Okej, em, ja z kolei w ostatnim czasie jestem pod wrażeniem takiej książki e, Mistrz Czystego Kodu. Zresztą książka, <laughs> którą też nam polecił jeden z, z programistów od nas z firmy. Generalnie jest to książka, która w taki miękki i przystępny sposób porusza, porusza szereg aspektów <laughs> związanych właśnie z byciem project managerem, z byciem programistą. Ty tą książkę czytałeś też, prawda?
Czytałem, jeszcze nie dokończyłem, ale hmm. wiem, o co chodzi w tej książce. Uważam, że bardzo dobrze przedstawia, przedstawia perspektywę zarówno programisty, jak i już poniekąd prawie że project managera. Uważam, że bardzo polecam tą książkę. Naprawdę otwiera umysł na wiele różnych kwestii i też bardzo W bardzo taki obrazowy sposób, na podstawie przykładów, przytacza sytuacje, które zdarzają się w pracy każdego programisty czy project managera.
Również polecam tą książkę, naprawdę warto, jest napisana fajnym językiem, mało tam jest wbrew pozorom samego kodu, a dużo takich sytuacji międzyludzkich, relacji firmowych, które, w których właśnie no, wydarzają się różne wpadki, ale też i sytuacje pozytywne. Książka jest o tym, jak unikać takich wpadek i jak postępować jak profesjonalista. Niekoniecznie to musi dotyczyć programistów, uważam, że każdy coś znajdzie dla siebie. E, powiedz mi, jak trzymać ludzi w ryzach i w terminach, jak się jest project managerem?
Myślę, że najważniejszą rzeczą to rozumieć ich punkt widzenia. W sensie być dla nich człowiekiem wtedy, kiedy, kiedy jest na to przestrzeń, być programistą, być project managerem, kiedy jest to wymagane. Wielu, jest wiele skarg na to, że project managerzy za bardzo się wywyższają, za bardzo, za bardzo nie doceniają pracy swoich pracowników. Ja nigdy nie miałem takiego podejścia, nigdy nie zamierzam mieć takiego podejścia. Uważam, w moim przypadku znacznie lepiej sprawdza się, kiedy, kiedy, kiedy czuję, traktuję pracownika na równi ze sobą, dzięki czemu może mi powiedzieć zarówno o problemach, zarówno o sukcesach. Nie krzyczę za problemy, ale raczej skupiam się na tym, żeby pomóc je rozwiązać. Myślę, że to jest taka ważna, ważna cecha i to mimo wszystko pozwala na to, by te projekty sprawnie szły do przodu.
To ciekawa obserwacja. A jak, jak w takim razie egzekwować wykonanie zadań, ale właśnie tym sposobem, o którym mówisz?
Przede wszystkim tutaj jest to, o czym wspomniałem przed chwilą, czyli trzeba wiedzieć, kiedy być człowiekiem, kiedy być project managerem. Zdarzają się oczywiście sytuacje, problemy, które, które wynikają czasem z winy pracownika, czasem z przyczyn losowych. Zawsze dopytać. Dopytać, dlaczego tak się stało, co się stało, w jaki sposób tego uniknąć na przyszłość, starać się wyciągnąć z tego pewną naukę, a nie stricte, już powiem kolokwialnie, ochrzaniać pracownika, bo to, co się stało, to, to już się stało, nie cofniemy tego. Możemy z tego coś wynieść, jakąś wartość dodaną na przyszłość.
Jasne, bardzo ciekawa puenta. Tak naprawdę myślę, że nie mam nic więcej do dodania. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję też za poświęcony czas. Życzę miłego dnia. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków i do śledzenia naszych kanałów na social media. Dziękuję uprzejmie.
You know I gotta come back. Back.